Jak wróbelek Elemelek w szkole uczył się literek. Rzekł wróbelek Elemelek, chcę nauczyć się literek, jakże to analfabeta, niepiśmienny, oho, gdzie tam? To już wolę choć w mozole siedzieć w szkole uczniów kole i od jutra, wiedzcie o tym, zabieram się do roboty. Właśnie sowa wraz z dzięciołem założyli w lesie szkołę i to nawet niedaleko, na góreczce, tuż za rzeką. Po cóż się namyślać wiele, umył dzióbek Elemelek, przemył oczka, strzepnął piórka i frrr, ot za rzeczką górka. Rzekł dyrektor stary dzięcioł, przyjąć cię do szkoły z chęcią. Dziobek czysty masz, wróblasku, oczka bystre, pełne blasku, byłeś pilny, był wytrwały, będziesz uczniem doskonałym. W szkole uczy pani sowa, mądra głowa ani słowa. Okulary ma na dziobie i pazurkiem ostrym skrobie różnych liter piękne wzory na tablicy z ciemnej kory. Rzekła ptaszkom: miłe ptaszki, tu nauka nie igraszki, myśleć trzeba mądrze, bystrze, a przynieście też w tornistrze listki gładkie i zielone, piórka ładnie zaostrzone i atrament jagodowy też powinien być gotowy. Pierwsza lekcja poszła składnie, druga lekcja jeszcze ładniej, piszą ptaszki, jak to może, ten na listku, ten na korze, A literka ma dwie nóżki, B literka ma dwa brzuszki, C literka niby wężyk zakręciła się w półksiężyc. Powiedziała pani Sówka: poniedziałek jest klasówka, proszę listek przynieść świeży i powtórzyć jak należy trzy litery A, B i C. Bo zabiorę wam tablicę i z pamięci pisać każę tę literkę, którą wskażę. Miał powtórzyć Elemelek trzy litery przez niedzielę, ale tak się jakoś stało, że miał czasu bardzo mało. Bo to gołąb wpadł z wizytą, opowiadał tamto i to, potem myszka jedna mała przebiegała, coś dodała, tu dwa słówka, tam trzy słówka, wywiązała się rozmówka i wróbelek, przyznam z żalem, nie powtórzył literek wcale. Rano ósma jest godzina, lekcja zaraz się zaczyna, pan dyrektor w samą porę osiem razy kłuje w korę. Siedzą ptaszki, kręcą główką, drżą serduszka przed klasówką, czarne oczka patrzą w sowę, rzekła sowa. Czy gotowe? Tak, więc cisza ani słowa. Proszę ładnie narysować B literkę, lecz z pamięci nie oglądać się, nie kręcić. Elemelek skrzydłem skrobie główkę. Ot, Dogodził sobie B. Literki, proszę pani, nie pamięta ani ani, czy jest ostra, czy okrągła, czy wydęta, czy pociągła. B literka, ani mowy, wyleciała całkiem z głowy. Elemelek koło Dudka siedzi, a że gałąź krótka, przysuwa się Elemelek, zerka troszkę, ot niewiele. Dudek stawia kreski grube, ma na czubku głowy czubek, czubkiem trzęsie, dziób otwiera, pisze. Jest już B litera. Elemelek na swym listku w ślad za Dudkiem pisze wszystko. Brzuszek jeden, drugi, trzeci. Dzięcioł puka. Kończcie, dzieci. Listki gładkie i zielone już przed sobą rozłożone, sprawdza sowa, stopnie stawia, tu pochwali, tam poprawia. Piątkę dała sikoreczce, dwóm gołąbkom po czwóreczce, a jaskółka żółtą wilką trójkę plus dostały tylko. Trochę to zmartwiło sójkę, że z minusem miała trójkę, a już stopnie całkiem chude z elemelkiem dostał Dudek. Mości Dudek wraz z wróbelkiem porobili błędy wielkie, jakże to powiedzcie sami, pisać bez trzema brzuszkami. Skąd i kiedy, moje dzieci, wyrósł nagle brzuszek trzeci? Oto są lenistwa skutki, w pierwszej ławce aż dwa dudki. Aj, najadł się wstydu wiele ten wróbelek Elemelek. Po co skusił go leniuszek, by od Dudka ściągnąć brzuszek? Więc rzekł: odtąd, pani sowo, będę zawsze, daję słowo, wiedzieć, ile B ma brzuszków. Nie chcę siedzieć wśród leniuszków.